Kumple, jak już tutaj widzicie, to jesteśmy przy tkani od, nie wiem, jakichś trzydziestu minut ponad. I za chwilę pewnie już pójdziemy z buta, bo... No Jezu. Bo, bo, bo jak będziemy tak jechać, to chyba nigdy nie dojedziemy. Oho, jeszcze karetka się tutaj wbiła. Jak widzicie, nie wiem, jakiś wypadek jest, coś się stało, nie można iść nigdzie. To jeszcze mamy widok w tle na jakieś budynki, co są dokończane, czy nie wiem. Jakiś w sumie fajny most.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
O Jezu, jeszcze G P S się włączył na nagraniu. Ale okej, nieważne. O, nawet nas odetkało. Więc jedziemy w sumie do przodu. I jest już około jedenastej. Jest strasznie dużo tutaj osób, nie? Samochodów, wszystkiego, więc myślę, że dużo ludzi też jedzie na ten meetup. Nie wiem, ile tam będzie, około dziesięć tysięcy na pewno osób. Myślę, że nawet więcej. Ło, patrzcie tutaj jaki widok. Wam tutaj pokażę. I chyba zobaczymy się, jak już będziemy szli na, szli na ten meetup, gdzie zostawimy samochód. Yy, albo już jak będziemy pod halą. No pewnie coś takiego. Więc do zobaczyska. Panko kumple, jak tutaj już widzicie, dochodzimy sobie z buta. Yy, I za chwilę pewnie już będziemy pod tą yy, całą halą stulecia. Yy, ogólnie to jest ciepło, nie? Ładna jest pogoda, nam się trafiło. Bo wiecie, tutaj nie dojedziemy już pod sam to, bo jest tak dużo samochodów, wszystkich wśród ludzi, że się się nie da, nie? Więc zobaczymy się, jak już pewnie będziemy pod spodkiem. Tutaj jeszcze macie nawet spoko widoki. Ogólnie to to miasto mi się podoba. No i zobaczymy się, jak już będziemy pod halą. Jak tutaj już widzicie, jesteśmy na meetupie. Dotarliśmy, nie bazy?
Nie.
Jak twoje wrażenia z podróży?
Ciężko było, ale dotrwaliśmy.
Tak jak na przykład ciężko jest zrobić kupę?
No.
A, okej. No jak widzicie, tu jesteśmy już na meetupie. Widać tą halę. Ogólnie, o, typa jest dużo. Typa jest dużo, nie?
Nie aż tyle, ale pokaż piłkę. Piłki są.
O kuźwa. Do nieba wierzę, a nie wiem, czy będzie widać, bo to pod słońce, wiesz? Ogólnie dużo typa, pewnie będzie dużo takich, wiecie, małych dziewczynek w stylu dziewięć osiem lat. Takich akablołek. No wiem, pokazywałem to.
Ty dawaj kradniemy to na złą stopimy.
Tato, spokojnie. <laughs> Dużo typa, ciekawe, czy spotkamy kogoś. Kogo ogólnie znamy, lubimy, czy coś. Jakieś znajomości ogólnie to by było spoko, nie? Nieźle. No, no to jak tutaj widzicie, Jest trochę typa. I co, jak wejdziemy pewnie do środka, to już się zobaczymy. Okej, no to eldo. Jak widzicie, tutaj dostałem taką opaskę meetupową, jak mi przerwali bilet. No i ciśniemy tam, o Bazyl pokaż. I ciśniemy już tam do środka. Zobaczymy, co będzie ciekawego. I mam nadzieję, że ogólnie będzie spoko i kogoś spotkamy. Okej. Jak będzie coś ciekawego, to tradycyjnie się zobaczymy. Dzisiaj wyposażyliśmy się w darmową kolę. Pokaż. Wiadomo. Zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Jak młody ślub, widać się strach. Tak się pożary, agresywny świat, stos informacji negatywnych tak. Uh-oh. To też lepiej wieczorem, nie siadam przed telewizorem. Zrób coś dla kogoś, myśli sny, jest ta manipulacja, to konstelacja.
Co? Tutaj koledzy grają chyba w Lola. O ile, o ile się znam, to chyba tak. Ale nie wiem, czemu tam nie można wejść ogólnie. Fajne stanowiska gamingowe ogólnie. I wiadomo, popijam sobie kolę. Nie, Bazyl?
Ja już wypiłem prawie.
Wypiłeś?
Prawie.
Dobra. Chodź gdzieś. O. Hmm? Widzę. Dobra. Co tu jest ciekawego jeszcze? Weźcie i powiedzcie. Tu jest kola. To z coli chyba nie skorzystamy. Chodź dalej.
Ale powinno być, tak?
Dobra. Co tu jest dalej ciekawego? Gościu z GoPro chyba. Albo jakąś inną kamerką. Tutaj gościu udaje, że śpiewa Biebera chyba, nie Bazyl?
Co?
Tutaj gościu udaje Justina.
Uśmiechnij się
Pizda.
Co mówią myśli złe.
Tutaj się babka podnieca.
Tak ja wiem, jest łatwo lecz miłość w swoim sercu ma.
Kurwa, patrzcie, ile typa tutaj jest ogólnie.
I ty to wiesz, że tu i teraz miłość ma moc.
Chuj. Ja pierdolę.
Ona wybiera, to taka siła, którą w sobie ma.
Dobra.
Ona naszemu życiu daje blask.
Tutaj są wikingowie. O!
Bez niej nie byłoby nas wszyscy razem.
Telewizja! Co?
Bez niej nie istniałby świat. Byłoby Wciąż chcę być przy tobie, dlaczego nie wiem sam. Przytulam cię i mówię, komplement albo dwa.
Powiem, dobra, chodź, będziemy coś powiedzieć, bo nic się nie da powiedzieć.
Zaglądam w twoje oczy, uśmiecham się i znów mogę żyć tą chwilą. Myśli złe, myśli złe, cię zginą, przeminą, popatrz jak
Ogólnie wam powiem, że nic się nie da powiedzieć, bo jest taki przekrzyk i zobaczymy się tradycyjnie, jak będzie coś ciekawego do pokazania. Bo na razie to jak widzicie, nie ma żadnych youtuberów, nie ma nikogo. Tylko jakiś gościu śpiewa piosenki i to w ogóle mija się z celem, więc myślę, że za chwilę wyskoczymy na miasto coś zjeść. Więc do zobaczenia za chwilę. Że mogę teraz coś powiedzieć. Za chwilę zaczyna się Q and A z youtuberami. Tutaj z Bazylem siedzimy obecnie na krzesełkach i czekam, aż to się zacznie.
Co?
Może będzie coś ciekawego albo śmiesznego, to, to pokażę. Ale
No dobra, robimy to, moi drodzy, oni próbują teraz swoje mikrofony. Zróbcie dla nich hałas!
Już nic nie powiem.
Rezi Multi Czuły! Chodźcie panowie.
Jesteśmy! Siemka, siemka! Siemano! Jak się bawicie? Głośno! Głośno! To jest energia, to jest energia. Pogadamy, pogadamy.
Panowie, wygodnie sobie siadamy, mamy dla was kanapki.
Mogę, Mogę między was, proszę.
Proszę bardzo.
Mogę? Proszę, chcę tam sam.
Siadaj na środku.
Daj mi. Jest.
Dawaj. W jednym miejscu?
Koło moich ulubionych youtuberów.
Ty i ja. No dobra.
O, hej, widać mnie.
Siema! Cześć!
Ale jazda.
Jesteśmy na... Muszę pomóc, bo się przesuniemy.
Zagadajcie publiczność. Przemek,
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym etapie dwa tysiące piętnaście. W tym odcinku będziemy sobie robić małego Q and A.
Yo, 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 korzystając z tego, że wyszliśmy z meetupu i mam w sumie chwilę czasu, tak bez tego hałasu, muzyki i tak dalej, żeby coś nagrać, no to powiem wam, że moje pierwsze wrażenia i odczucia są takie, że, że jest głośno, jest głośno, ogólnie dziewczyn jest tyle takich biegających, w kółko tańczących, nie wiem, urządzają sobie tam jakieś dyskoteki, bawią się, no w sumie jest, jest spoko, ale to, to tak, nie wiem, czy to ma tak wyglądać w takim sensie, myślałem, że będzie, myślałem, że będzie inaczej troszeczkę, ale no nieźle.
Choineczka. Choineczka.
Ogólnie bazy jak twoje, jak twoje, wiesz, takie pierwsze wrażenia, powiedz mi.
Powiem tyle, choineczka.
Ale podoba...
I jesteśmy w poszukiwaniu galerii i mnie nie obchodzi meetup, tylko galeria, bo chcemy sobie coś zjeść.
Ale ogólnie podobało ci się?
Zjadłem kurczaka.
A podobało ci się?
Jak na razie to zobaczyliśmy tylko trzech pedałów.
Tak?
A ja chcę zobaczyć i samo.
A na przykład podobało, e, na przykład czekasz na Minecraft Blowa?
Nie, bo to już jest pedał razy cztery.
Czy nie? Nie? O, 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 a na kogo tak czekasz? Powiedz mi.
Nie wiem, na Gracka.
A, no to masz teraz okazję.
Ale pluję na Gracka, więc...
O nie! Pluję na twoją mamę. Przejdźmy dalej do gadania.
Aha, po rodzicach kogo.
<laughs> No, uczę się od najlepszych, czyli od ciebie.
No.
No.
Ciekawe.
No, ciekawe, ciekawe. E, ogólnie przejdźmy już do tego, że idziemy sobie do Maka. Coś ogólnie wpierniczyć, bo ja dzisiaj nie jadłem jeszcze żadnego śniadania. Jedynie co zjadłem to Twixa. Na C P N-ie musiałem zapłacić trochę więcej za niego. Ogólnie V A T dla C P N-u się musi zgadzać, tak? E, e, i... No i co, ciśniemy sobie teraz gdzieś po tym mostku. E, do Maka albo do jakiegoś K F C. Coś sobie zjemy i pewnie wrócimy.
Gracek stawia za hajs z YouTube'a.
I mam nadzieję, że jak przyjdziemy na tego meetupa znowuż, no to będzie coś już fajnego, nie wiem, będzie, będzie, nie wiem, jakieś występy, no cokolwiek, żeby było ciekawe, żeby nie było nudno. Może będą jakieś wyzwania. Yy, może się uda tak, że na przykład sobie zagramy tam w C S a czy w coś. Na przykład taki bazyliszek by sobie poszedł pyknąć jednego miksa. Albo ja.
Jak będzie pięćdziesiąt łapek w górę, Gracek pokaże swój krzywy ryj.
<laughs> Nope. Ale zawsze mogę pokazać Bazyla. Chociaż nie wiem, czy takiego bazylicha byście chcieli oglądać. Okej, nie przedłużając, yy, zobaczymy się pewnie już w Maku. Albo jak będzie coś ciekawego. No to yo. No to sobie postoimy.
Chłopie, za pięć złotych pięć pięćdziesiąt jest for you.
Tak?
Ja biorę.
Bierzesz?
Bierem.
Dobrze.
Bierem na to.
A my sobie tutaj postoimy w kolejce. Cieszysz się?
No, nagraj to, będzie fajnie.
No będzie fajnie. Ale fajnie, nie?
Jej!
Ale fajny vlog.
Eee, nie wbijajcie więcej na ten kanał. dwa na dziesięć pluję.
Bazyl się mienia z jaja. Ogólnie już jesteśmy w Maku. Ja tutaj za chwilę będę spożywał swoje ulubione bułeczki czy tam kanapeczki. Bazyl sobie kupi jakąś inną kanapkę i frytki do tego. No i ogólnie sam powiem, za chwilę będziemy pewnie zmykać znowuż na meetup. Zobaczymy, czy coś będzie ciekawego. Bo jak na razie to w sumie nic nie było takiego fajnego, tylko, tylko było to Q and A, co tam byli, czy ten Czułek i ktoś tam jeszcze, Multi chyba. I nic poza tym nie było fajnego. Więc my zjemy z Bazylem i...
Pokaż widzom czapkę.
Nie. Yy, I będziemy znowu tam lecieć. No. Bazyl, chcesz coś jeszcze dodać?
Tylko coś mądrego.
So good.
O, to było przynajmniej na poziomie. Jakimś tam. Okej, no to żegnamy się i zobaczymy się, jak będzie coś ciekawego. Z cyklu typowy Polak. Nie kupi sobie picia na przykład w McDonaldzie w zestawie, nie zainwestuje, ale właśnie to przykład wkłada moje, swoje picie, tutaj mojego plecaka, każe mi je jeszcze nosić. No i na przykład jak idziemy do Maka albo coś gdzieś, no to jest taki Polak tradycyjnie wyciąga picie, wiadomo, nie kupi swojego, nie kupi, przyniesie z domu, z jakiegoś taniego sklepu, z Biedronki, obojętnie z czego, bo to wiadomo jest Polak, tak? Polacy tak mają. A Polaku, daj to swoje picie, ja ci je schowam ładnie. Zapakuję tutaj do plecaczka. No tak wiadomo mają Polacy. Na przykład tutaj mamy ewidentnego Polaka.
Cebula zawsze na propsie.
No, cebula zawsze na propsie. No i tak tylko wam chciałem pokazać, jak wygląda prawdziwa cebula. Yo ludziska, jeśli ten filmik wam się spodobał, no to koniecznie zostawcie mi łapkę, nie? Lajeczka. No i co, dwieście lajków pod tym filmikiem i w następnym filmiku wrzucę wam moją anty-J P lekko pedalską czapkę mocy, o której Bazyl wspomniał właśnie w tym filmiku, co obejrzeliście przed chwilą. No i to w sumie chyba tyle. Ja już was tutaj zostawię ze śpiewem Sylwii Przybysz, może ktoś lubi, to sobie posłucha, tak na zakończenie tego filmiku. No i to w sumie by było tyle. Siema.
Poukładaj sobie plan. Zacznij robić to od poniedziałku. Wszystko zrobisz sam. Tylko skąd ty weźmiesz chęci na to? Szukasz ciągle nowych tras, nie wyrabiasz się na czas. Nie potrafisz nawet spojrzeć na mnie. Otwórz lepiej się na świat, posłuchaj jeden raz. Zrób to, póki mamy na to czas. Poszukajmy razem szczęścia w nas. Intuicję przecież dobrą masz. Znajdź swój skarb, bo jego drogę znasz. Nawet kiedy drogowskazów brak. O, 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 o.